Dziś rano trzy szkoły w Cieszynie zostały zamknięte. Powód to obawy przed rozprzestrzenianiem się koronawirusa. Jedna z osób, u której zaistniało podejrzenie choroby, miała kontakt z dziećmi z dwóch z tych szkół. Dziś po godzinie 14 Ministerstwo Zdrowia potwierdziło, że ta osoba jest chora na koronawirusa. Potwierdzono także drugi przypadek choroby w tym mieście. Urząd Miejski zdecydował po południu, że wszystkie szkoły podstawowe zostaną zamknięte do piątku.
Nie spodziewałem się tego, prawdę powiedzieć. U nas jeszcze na taką skalę to nie występuje jak w Europie. No nie wiem, czy to coś da w sumie. Tu ewentualnie zamknięcie granicy, czy coś, żeby się to nie rozprzestrzeniało między państwami, to może by coś dało.
Ale nie każdy obawia się koronawirusa, który do tej pory zabił na świecie ponad 4000 osób.
Ja nie mam. Staram się zachowywać rozsądnie. <clears throat> Odżywiam się dobrze. Unikam jakichś kontaktów <clears throat> bezpośrednich.
W Cieszynie z powodu koronawirusa działalność wstrzymują niektóre instytucje. Tak jest m.in. z Uniwersytetem Trzeciego Wieku.
Spływają do nas jakby kolejne też decyzje instytucji. Wiemy już, że dzisiaj nasz Miejski Dom Pomocy Społecznej wydał taką decyzję, że do odwołania są wstrzymane odwiedziny jakby u ich podopiecznych. Jest to grupa największego ryzyka.
Koronawirus jest szczególnie niebezpieczny dla osób starszych i przewlekle chorych, dlatego powstają też inicjatywy, które mają im pomóc. Z taką wyszedł europoseł Łukasz Kohut, który opublikował listę wolontariuszy, którzy pomogą seniorom zrobić zakupy.
I zainspirował mnie do tego ten obrazek, który krążył po internecie wczoraj z Warszawy, z osiedla, gdzie tam sąsiedzi po prostu napisali takie ogłoszenie, że chętnie pomogą wszystkim starszym osobom w robieniu zakupów. Dziś to się działo na warszawskim osiedlu. No i zainspirowało to mnie i moją ekipę.
Kwarantannę przechodzi grupa 50 dziesięcioletnich dzieci ze Śląska, które przebywają w Dźwirzynie w ośrodku Rybitwa. Dzieci miały kontakt z osobą bliską mężczyźnie, który jest zagrożony koronawirusem i przebywa w szpitalu w Raciborzu. Dzisiaj premier Mateusz Morawiecki podjął kolejne kroki w walce z wirusem i zakazał organizacji imprez masowych na terenie całego kraju.
My chcemy zachowywać się jak najbardziej odpowiedzialnie, chcemy być mądrzy nie po szkodzie, tylko przed szkodą i podobnie do wielu zaleceń ekspertów, epidemiologów, specjalistów i naszego oczywiście również głównego inspektora sanitarnego zdecydowaliśmy się na ten krok, który już teraz, właśnie w tych dniach wprowadza Francja i Niemcy.
My jesteśmy w tej sytuacji bardzo trudno powiedzieć dobrej, ale o tyle lepszej niż inne kraje, że we Francji, w Hiszpanii, w Niemczech liczba zakażonych pacjentów przekroczyła 1200 czy 1400 osób.
Wiadomo już także, że w związku z decyzją premiera o odwołaniu imprez masowych reprezentacja Polski rozegra swoje dwa najbliższe mecze bez udziału publiczności. 31 marca Polska zagra na Stadionie Śląskim z Ukrainą. Mimo odwołania imprez nie odwołano pielgrzymek na Jasną Górę. Biuro prasowe Sanktuarium wydało komunikat, w którym informuje, że włącza się w ogólnopolską modlitwę o ustanie epidemii.